In our opening presentation, we explored the life and background of the Apostle Paul.
W pierwszym odcinku przyjrzeliśmy się środowisku, w jakim wychował się apostoł Paweł.
We discovered that he was from the great city of Tarsus.
Odkryliśmy, że pochodził z Tarsu.
His father wanted to send him to Jerusalem to finish his education, so Saul sailed from Tarsus to the magnificent port of Caesarea, where Herod had built a large harbor and named it after his benefactor, Caesar Augustus.
Jego ojciec posłał go do Jerozolimy, aby tam dokończył swoje wykształcenie. Dlatego też Saul wypłynął z Tarsu i dotarł do Cezarei, portu zbudowanego przez króla Heroda i nazwanego na cześć jego dobroczyńcy cesarza Oktawiana Augusta. Aby dojść do Jerozolimy, Saul musiał przejść około 80 kilometrów.
Saul would have walked the 50 miles up to Jerusalem, taking several days to reach the holy city.
Zatem podróż do świętego miasta zajęła mu kilka dni.
As he ascended the hill of Mount Zion, his heart must have been glad to see the beautiful temple dominating the cityscape.
Stąpając po stokach góry Syjon, musiał cieszyć się widokiem pięknej świątyni górującej nad miastem.
Saul's father had sent him here to finish his education.
Ojciec posłał go tutaj, aby ukończył studia.
He was a son of a Pharisee and joined the prodigious school of Rabbi Gamaliel, who was the leading scholar of the day and referred to by the Talmud as the glory of the law.
Saul był synem faryzeusza i uczęszczał do szkoły rabina Gamaliela, wybitnego uczonego tamtych czasów, którego Talmud nazywa chwałą prawa.
Saul, as he was known by his Jewish name, became a rabbi in the tradition of the Pharisees, the ultra-Orthodox sect of Judaism that sought to obey the law 24 hours a day, 7 days a week.
Saul, tak brzmiało jego pierwotne żydowskie imię. Został rabinem w tradycji faryzeuszy. Starali się oni przestrzegać prawa przez 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę.
He rapidly ascended the ladder of Judaism and became an influential leader.
Szybko piął się po szczeblach drabiny judaizmu i wkrótce został wpływowym przywódcą.
This was a great time of turmoil in the city.
Był to czas wielkich niepokojów w mieście.
Followers of Jesus were claiming that he had been raised from the dead.
Naśladowcy Jezusa twierdzili, że ich mistrz zmartwychwstał.
They were saying that they had seen him and talked with him, and some even said they had eaten with him.
Mówili, że go widzieli, rozmawiali z nim, a niektórzy nawet spożyli posiłek. Jeden z nich twierdził, że włożył palec w przebitą dłoń Chrystusa.
And one even claimed to have put his finger in his hand.
The city of Jerusalem was filled with many Greek-speaking Jews who were not native to Palestine, who had been spread in the diaspora throughout the Greek-speaking world.
W Jerozolimie pełno było Żydów mówiących po grecku, którzy nie pochodzili z Palestyny, ale byli rozproszeni w diasporze po całym greckojęzycznym świecie. Jednym z takich Żydów był człowiek o imieniu Szczepan.
One of the Greek-speaking Jews was named Stephen.
Pewnego dnia, gdy nauczał o Jezusie, przywódcy religijni Jerozolimy usłyszeli jego słowa.
One day as he was teaching and preaching about Jesus, some of the leaders of Jerusalem overheard what was being said.
Sprzeciwiali się temu, co mówił Szczepan i starali się obalić jego argumenty przemawiające za tym, że Jezus był Mesjaszem, ale nie byli w stanie tego uczynić.
They confronted Stephen about what he was saying. They tried to refute his arguments about Jesus being the Messiah. They could not. And so they arrested him and brought him before the Sanhedrin.
Dlatego aresztowali go i zawiedli przed Sanhedryn. To właśnie wtedy Saul spotkał się ze Szczepanem, ale nawet błyskotliwy umysł rabina nie mógł się równać z prostym świadectwem Szczepana o tym, że Jezus z Nazaretu jest Mesjaszem, Chrystusem przepowiedzianym w biblijnym proroctwie.
It was at this moment that Saul came eye to eye with Stephen. But even his brilliant mind could not match the simple testimony of Stephen that Jesus of Nazareth was the Messiah, the Christ of Bible prophecy. Stephen witnessed in a beautiful way before the Sanhedrin.
Szczepan wydał piękne świadectwo przed Sanhedrynem.
They listened until they heard Stephen talk about his resurrection from the dead.
Słuchano go do momentu, gdy zaczął mówić o zmartwychwstaniu Jezusa. Wtedy sędziowie zatkali swoje uszy, z obłędem w oczach rzucili się na Szczepana i zawlekli go przez bramę lwów do Doliny Cedronu.
Then they plugged their ears, and in an insane moment they rushed forward toward him, and they grabbed him, and they drug him out the Lion's Gate into the Kidron Valley.
To tam Szczepan podniósł oczy ku niebu i powiedział:
And there, Stephen looked up to heaven, and he said, I see the Son of Man standing by the right hand of the Father's throne.
Widzę Syna Człowieczego stojącego po prawicy Bożej.
The zealous believers in the law took the stones and threw them on Stephen here in the Kidron Valley.
Żarliwi obrońcy prawa chwycili kamienie i rzucili nimi w Szczepana, tu w Dolinie Cedronu, a on umierając wypowiedział następujące słowa: Panie Jezu,
And as the life was being crushed out of his body, he said, Lord Jesus, forgive them for what they're doing.
przebacz im to, co czynią.
What precious words, powerful words.
Jakże cenne to słowa, jakże pełne mocy.
Scripture says Saul was there holding the garments of the men who were throwing the rocks.
Pismo Święte mówi, że Saul tam był i strzegł szat tych, którzy kamienowali Szczepana.
He was there giving his consent to it, and he heard the words spoken by a man whose face was lit up like an angel.
Zgadzał się z tym zabójstwem. Słyszał słowa wypowiedziane przez człowieka, którego twarz jaśniała jak twarz anioła.
Lord Jesus, don't hold this against them.
Panie, nie policz im tego grzechu, przebacz im.
Forgive them. And he wondered, what is the power of this Galilean prophet whose followers losing their life would forgive the very ones who were taking his life?
Zastanawiał się, jaką moc miał ten galilejski prorok, że jego naśladowcy tuż przed śmiercią byli w stanie przebaczyć tym, którzy odbierali im życie.
Saul continued to persecute the church here in Jerusalem.
Saul dalej prześladował Kościół w Jerozolimie.
This one act caused the believers to disperse.
Śmierć Szczepana doprowadziła do rozproszenia wierzących.
They would go from Jerusalem out into Judea and to Samaria, and some would even go as far as Phoenicia and Cyprus, and some all the way to Antioch.
Z Jerozolimy udali się do Judei i do Samarii. Niektórzy dotarli do Fenicji i na Cypr, a inni nawet do Antiochii.
Yes, the believers fled from the city of Jerusalem, and Saul was breathing out threatenings against the church.
Tak, naśladowcy Jezusa uciekali z Jerozolimy, a Saul nękał Kościół groźbami. Aresztował wierzących i stawiał ich przed sądem.
Saul was arresting the believers in the church and hauling them to trial.
Soon, Saul cleaned up the Galilean believers here in Jerusalem, except for the major leaders.
Wkrótce w Jerozolimie nie było już żadnych galilejskich wierzących, oprócz głównych przywódców.
And the high priests asked him to go to Damascus and to purify the synagogue of this dreaded heresy.
Następnie Saul miał udać się do Damaszku, aby również tam oczyścić synagogę z tej budzącej postrach herezji.
Saul received letters of authority from the chief priests, and he received a contingent of temple police to accompany him on that 150-mile journey to Damascus.
Saul otrzymał od arcykapłana listy z upoważnieniem do synagog w Damaszku oraz oddział Straży Świątynnej, który miał mu towarzyszyć podczas 240-kilometrowej podróży do Damaszku.
It would take 7 days to travel from Jerusalem to Damascus.
Przebycie tej trasy zajmowało 7 dni.
7 days of walking.
7 dni w drodze.
Along the way, Saul would have a lot of time to meditate, a lot of time to spend with his thoughts, a lot of time to think.
Podążając zakurzoną drogą, Saul miał bardzo dużo czasu na przemyślenia.
The Holy Spirit would take advantage of this and would stir his mind, would stir his emotions, would stir his thoughts.
Duch Święty wykorzystał to, oddziałując na jego umysł, pobudzając jego uczucia i wpływając na jego myśli.
We're now going to trace Saul's journey as he would leave the city of Jerusalem.
Wyruszając z Jerozolimy, udamy się teraz śladami Saula.
He would travel down the Wadi Qelt to Jericho.
Najpierw szedł on do Jerycha wyschniętym korytem rzeki Wadi Qelt.
As he walked down the Wadi Qelt, I wonder, was he aware of the story of the Good Samaritan that happened here in this wadi?
Zastanawiam się, czy przebywając tę drogę, był świadomy historii o miłosiernym Samarytaninie, która była umiejscowiona właśnie tutaj.
Was he aware of Jesus' teachings? As he reached the city of Jericho, I wonder if he had interviewed that short tax collector named Zacchaeus, the one who had given away half of his goods and returned fourfold the things he had taken illegally from people.
Czy znał nauki Jezusa? Zastanawiam się, czy po dotarciu do Jerycha przesłuchał Zacheusza, tego niskiego poborcę podatków, tego, który połowę swojego majątku rozdał ubogim i w czwórnasób oddał to, co odebrał ludziom bezprawnie.
Had he interviewed blind Bartimaeus, who claimed to have been healed by the touch of Jesus there in Jericho?
Czy przesłuchiwał ślepego Bartymeusza, który twierdził, że został tu uzdrowiony, gdy Jezus się go dotknął?
Saul must have been struggling with his thoughts.
Saul musiał zmagać się ze swoimi myślami.
Surely it cannot be true, for none of the great leaders had believed in him.
Przecież to wszystko nie może być prawdą, ponieważ żaden z wielkich przywódców nie uwierzył w Chrystusa.
Saul turned and began to walk up the Jordan Valley.
Następnie Saul podążał wzdłuż doliny Jordanu.
And as he walked along the Jordan River, he must have thought of John the Baptist, for John had stirred the entire nation with his preaching, his preaching of repentance and baptism.
Idąc tam, musiał pomyśleć o Janie Chrzcicielu, który poruszył swoimi kazaniami cały naród, wzywając ludzi do upamiętania i do chrztu.
Certainly Saul was aware that Jesus had come down to be baptized by John in the Jordan River, and that when he baptized him, the Holy Spirit had come down in the form of a dove and lit upon him, and that John had identified him as the Lamb of God.
Z pewnością Saul był świadomy tego, że Jezus przyszedł do Jana Chrzciciela, aby dać się ochrzcić w Jordanie i że gdy został przez niego ochrzczony, spoczął na nim Duch Święty w postaci gołębicy. Zapewne słyszał, że Jan nazwał go barankiem Bożym.
Saul must have thought, how could John be so foolish?
Saul mógł sobie pomyśleć, jakże Jan mógł być tak nierozsądny.
Everybody knows the Messiah does not come from Nazareth.
Wszyscy wiedzą, że Mesjasz nie będzie pochodził z Nazaretu, ale z Betlejem.
The Messiah comes from Bethlehem.
Jak mógł się tak łatwo dać oszukać?
How could he be taken in by this?
Saul zmaga się ze swoim sumieniem i wędrując doliną Jordanu, stara się wyprzeć te myśli ze swojego umysłu.
Saul wrestles with his conscience, tries to put it out of his mind as he pushes on, walking up the Jordan Valley. By the fourth day, Saul would have reached the southern shore of the Sea of Galilee, also known as the Sea of Tiberias, named after the ruling emperor in Rome.
Czwartego dnia dotarł zapewne do południowego wybrzeża Morza Galilejskiego, zwanego także Morzem Kineret, ponieważ ma ono kształt harfy.
The city on the hill was also named after Tiberius.
Zwane jest również Jeziorem Tyberiadzkim od imienia cesarza rzymskiego Tyberiusza, podobnie jak położone na wzgórzu miasto Tyberiada.
But actually, this is not a sea at all, it's a lake. And it was known as the Lake Kinneret because it was shaped like a harp.
Inna jego nazwa to Jezioro Genezaret, od nazwy równiny rozciągającej się na północno-zachodnim brzegu tego jeziora.
It was also known as the Lake Gennesaret because of the plain of Gennesaret that sweeps down on the northwestern shore of Galilee.
Jezioro to było wielkim skarbem, obfitowało w ryby, liczne społeczności skupiły się na jego brzegach.
This lake was rich in resources, teeming with fish. Numerous communities sprouted up around the shores.
Idąc wzdłuż Jordanu, Saul doszedł do tego jeziora.
As Saul walked up the Jordan Valley, he came to this lake that was 13 miles long and 8 miles wide, and it's 700 feet below sea level, the lowest freshwater lake on earth.
21 kilometrów długości, 13 kilometrów szerokości. Leży 209 metrów poniżej poziomu morza. To najniżej położone jezioro słodkowodne na ziemi.
The great trunk road joined the road Saul was walking on from Jericho here on the western shore of the Sea of Galilee.
Tu, na zachodnim wybrzeżu Morza Galilejskiego, droga, którą Saul podążał z Jerycha, dochodziła do najważniejszej drogi starożytności, która łączyła Egipt z Damaszkiem i Anatolią na północy oraz z Persją na wschodzie.
This was the greatest road of antiquity. It was the road that connected Egypt with Damascus and Anatolia on to the north and Persia to the east and to the Orient.
Dochodziła aż do krajów Orientu. To była międzynarodowa autostrada tamtych czasów.
It was the international highway of the day. Saul walked along the western shore of the Sea of Galilee.
Saul wędrował wzdłuż zachodniego wybrzeża Morza Galilejskiego.
The road came by the town of Magdala.
Droga zaprowadziła go do Magdali.
Magdala, Mary.
Magdala, Maria.
Had he interviewed her?
Czy ją też przesłuchiwał?
She still held to her incredible claim that she had seen Jesus alive after he was resurrected from the dead.
Wciąż trwała przy swoim niewiarygodnym twierdzeniu, że widziała Jezusa żywego po tym, jak został wzbudzony z martwych. Wszyscy wiedzą, że to niemożliwe.
Everyone <laughs> knows that that's impossible.
Co za nierozsądna kobieta, wręcz śmieszna.
What a silly woman. How ridiculous.
Tak naiwna, żeby uwierzyć w takie bajki.
She's gullible, believing in such fables as this. But was she telling the truth?
A jak mówiła prawdę?
Saul, walking along the shore, struggling with his thoughts, the Holy Spirit stirring his emotions.
Widzimy Saula, jak idzie wzdłuż jeziora, zmaga się ze swoimi myślami, jak Duch Święty pobudza jego uczucia. Czy to może być prawda?
Could it be true? As he rounded the northern end of the Sea of Galilee, he came to Capernaum.
Mijając północny kraniec Morza Galilejskiego, dotarł do Kafarnaum, w którym Jezus dokonał ponad 1/3 cudów opisanych w Ewangeliach.
Capernaum was a place where over 1/3 of Jesus' miracles took place. Capernaum was known as Jesus' own city.
Kafarnaum było znane jako miasto Jezusa.
Saul would have been traveling for 5 days now, so perhaps he would stop to worship in the synagogue.
Saul byłby już teraz w drodze od 5 dni, więc być może zatrzymał się, aby wielbić Boga w synagodze.
If so, he would have probably been asked to teach in the synagogue.
Jeśli tak, to najprawdopodobniej poproszono go, by nauczał.
The synagogue here at Capernaum was built in the 4th century, but as we look closely, we see a difference between the white stones of the synagogue and the black basalt stones of the earlier foundation.
Synagoga w Kafarnaum została zbudowana w IV wieku naszej ery. Gdy jednak przyjrzymy się dokładniej, to zauważymy różnicę między białymi kamieniami synagogi a czarnymi bazaltowymi kamieniami stanowiącymi poprzedni fundament.
The black stones come from the 1st century synagogue, the same synagogue that Jesus was invited to teach in on the Sabbath day.
Czarne kamienie pochodzą z I wieku z tej samej synagogi, w której zaproszono Jezusa, aby nauczał w dzień sabatu.
If Saul was invited to teach here, which he would have been as a great rabbi, I can imagine that as he sat down in the synagogue, perhaps he saw the Roman centurion, the man who had built the synagogue.
Jeśli Saula zaproszono do nauczania, co jest prawdopodobne, gdyż był wielkim rabinem, to mogę sobie wyobrazić, że siedząc w tej synagodze, zauważył rzymskiego setnika, który ją zbudował.
Was Saul aware that Jesus had healed this man's servant?
Czy nasz wędrowiec był świadomy tego, że Jezus uzdrowił jego sługę?
Did he meet Jairus, the ruler of the synagogue?
A może spotkał się z Jairem, przełożonym synagogi?
Yes, Jairus, the very man whose daughter had died and Jesus had resurrected from the dead.
Tak, z Jairem, tym samym człowiekiem, którego córka odeszła, a Jezus wzbudził ją z martwych.
Was she there that day?
Może była tam owego dnia.
As Saul was teaching, did he see that man in the crowd?
Czy nauczając zauważył w tłumie człowieka, który kiedyś biegł przez synagogę, wołając na całe gardło: cóż mamy z tobą, Jezusie Nazareński?
The man who had run down the aisle of the synagogue screaming out, Jesus Nazarene, what do you have to do with us?
Wiem, kim jesteś, święty Boży!
I know you're the Son of God.
Even the demons knew that the Messiah did not come from Nazareth.
Nawet demony wiedziały, że Mesjasz nie pochodził z Nazaretu, ale z Betlejem.
The Messiah came from Bethlehem. And so, in a tone of disdain, even the demons slurred Jesus by calling him Jesus the Nazarene.
Dlatego nawet one z pogardą w głosie bełkotały, nazywając Jezusa Nazarejczykiem.
And yet, Jesus had not been intimidated by the demon-possessed man, but had spoken the word, and the man was cleansed of his demons.
Mimo to Jezus nie dał się zastraszyć opętanemu, ale słowem oczyścił go z demonów.
Was he there in the synagogue that day?
Czy ten człowiek był wtedy w synagodze?
Saul must have been swaying in his mind, not knowing quite what to do with all of the stories of the miracles that had happened here in this city.
Saulowi zapewne aż kręciło się w głowie, nie wiedział, co robić z tymi wszystkimi historiami o cudach, które wydarzyły się w tym mieście.
This was the city of Peter and John and their brothers.
To było także miasto Piotra i Jana oraz ich braci.
This is where they had based their fishing business.
Tam była ich przystań rybacka.
Were their relatives in the synagogue that day?
Czy owego dnia byli w synagodze ich krewni?
Saul would have been anxious to leave the city of Capernaum on the northern shore of Galilee, for it was here that so many of Jesus' teachings and miracles had taken place.
Saul z ciekawości mógł wyjść z Kafarnaum na północne wybrzeże Morza Galilejskiego, ponieważ to tutaj Jezus tak często nauczał i dokonywał wielu cudów.
As he left Capernaum, he would have gotten back on the great trunk road and began his journey to Damascus.
Opuściwszy to miasto, zapewne wrócił na szlak i kontynuował podróż do Damaszku.
As he walked up past this slope, was he aware that it was here that Jesus had given the Sermon on the Mount?
Zastanawiam się, czy mijając to zbocze, nasz wędrowiec zdawał sobie sprawę z tego, że to tutaj Jezus wygłosił słynne kazanie na górze.
Was he familiar with those teachings that we call today the Beatitudes?
Czy znał jego nauki, które teraz nazywamy błogosławieństwami? To cudowne, niezwykłe, głębokie nauki przekazane przez Jezusa, zapisane w 5, 6 i 7 rozdziale Ewangelii Mateusza, zostały wygłoszone tu, na tych stokach wznoszących się nad Morzem Galilejskim.
Those wonderful teachings, the in-depth teachings that Jesus gave, recorded in Matthew chapter 5, 6, and 7, happened here on the slope overlooking the Sea of Galilee.
Czy Saul był tego świadomy?
Saul aware of that? If so, I'm sure he tried to put those teachings out of his mind as he pressed on for his journey to Damascus.
Jeśli tak, to jestem pewien, że usilnie starał się wyprzeć te nauki ze swojego umysłu i szedł dalej do Damaszku.
The highway would have gone past Hatzor, this tremendous city that was really a fort guarding the narrow pass for the highway from Damascus to Galilee and on down to Egypt.
Droga zaprowadziła go do Hasoru, tego ogromnego miasta, które było fortem broniącym dostępu do wąskiej przełęczy wiodącej ku głównej drodze z Damaszku do Galilei i dalej aż do Egiptu. Saul jednak szedł dalej, zdążając do nowego ośrodka administracyjnego na tym terenie, czyli do Cezarei Filipowej.
But he didn't stop there. He would have pressed on, going to the new administrative center of the area. It was known as Caesarea Philippi.
Tutaj Herod Filip zbudował świątynię ku czci Juliusza Cezara.
This was a place where Herod Philip built a temple for Caesar to be worshipped and named it jointly after Caesar and himself.
Miasto nazwał zarówno od swojego imienia, jak i od imienia cesarza. Szczyciło się ono bogatą historią, a ponieważ było ośrodkiem administracyjnym, Saul najprawdopodobniej zatrzymał się tu na nocleg.
It was a site rich in history, and since it was the center administratively, Saul would have probably stopped for lodging there. Oh, this is refreshing.
To takie orzeźwiające.
We've come to Caesarea Philippi, one of the three principal sources of the Jordan River.
A zatem przybyliśmy do Cezarei Filipowej, gdzie znajduje się jedno z trzech głównych źródeł rzeki Jordan.
Water wells up here at 20 cubic meters per second and flows down to join the other two sources, forming the headwaters of the Jordan.
Każdej sekundy wypływa tutaj 20 metrów sześciennych wody. Spływa ona po stoku i łącząc się z wodami z dwóch innych źródeł, tworzy górny bieg Jordanu.
It flows on down to the Sea of Galilee and then forms the Jordan River, snaking its way down to the Dead Sea.
Następnie wpływa do Morza Galilejskiego i wijąc się wpada do Morza Martwego.
Saul would have stopped here beside the waters of the Jordan as they flow forth from the cave.
Saul mógł zatrzymać się nad wodami Jordanu, wypływającymi z jaskini, w której w starożytności mieściła się świątynia Baala.
This cave was A temple to Baal. When Alexander the Great came through, the deity changed and Pan was worshipped here at this site.
Gdy zjawił się tu Aleksander Wielki, zaczęto oddawać cześć innemu bóstwu, Panowi.
You can see the niches that are carved into the sides of the rock.
Wciąż widoczne są tutaj wyżłobione w skale nisze. Herod Wielki otrzymał ją w darze od Oktawiana Augusta i zbudował u jej wejścia świątynię poświęconą Oktawianowi, któremu oddawano tutaj cześć.
Herod the Great had received it as a gift from Augustus Caesar and built a temple inside the cave to Augustus, who was worshipped here on this high place. When Saul passed by, the waters of the Jordan still flowed from the cave.
Gdy Saul mijał tę jaskinię, wody Jordanu wciąż z niej wypływały.
Today they have been closed because of earthquake activity, and the water simply springs up from the ground and then flows down to the Sea of Galilee.
Dzisiaj zostały odcięte z powodu aktywności sejsmicznej w tym miejscu, więc woda po prostu wytryskuje z ziemi i spływa do Morza Galilejskiego. Saul mógł się tutaj zatrzymać, aby odpocząć nad rzeką.
Saul would have paused here, resting by the Jordan.
Zastanawiam się, czy zdawał sobie sprawę z tego, że tutaj Jezus zebrał swoich naśladowców i zadał im to ważne pytanie, za kogo ludzie mnie uważają?
And I wonder if he was aware that it was here on this spot that Jesus had taken his followers and asked them that important question, who do men say that I am? They answered, some say you're Elijah.
Odpowiedzieli, niektórzy za Eliasza, inni za Jeremiasza, a jeszcze inni za jednego z proroków.
Others say you're Jeremiah. Others say you're another one of the prophets. And he looked them in the eye and he said, but who do you say that I am?
Wtedy Jezus spojrzał im głęboko w oczy i zapytał, a wy za kogo mnie uważacie?
And Peter spoke for the group, affirming their faith by saying, you are the Christ.
Na co Piotr odrzekł, wyrażając wiarę zgromadzonych, Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego.
You are the Messiah, the Son of the living God. And for the first time, Jesus accepts their worship of him as Messiah.
I wtedy po raz pierwszy Jezus przyjmuje cześć oddaną mu jako Mesjaszowi.
Was Saul aware of that?
Czy Saul o tym wiedział?
If he was, he would have said this was a blasphemous statement, Jesus claiming to be the Messiah.
Jeśli tak, to twierdzenie o Jezusowym mesjaństwie uznałby za bluźnierstwo. Przecież każdy wie, że Mesjasz narodzi się w Betlejem.
Everybody knows Messiah comes from Bethlehem. Perhaps he'd have become even more determined to press on from here to reach his goal of going to Damascus and purifying the synagogue of this dreaded sect.
Być może przez to był jeszcze bardziej zdecydowany, aby wyruszyć z tego miejsca i dotrzeć do Damaszku, by wykorzenić z tamtejszej synagogi tę nieznośną sektę.
Yes, Saul thought it was blasphemy.
Tak, Saul uważał, że to było bluźnierstwo, a mimo to jego serce w dziwny sposób było poruszane przez Ducha Świętego.
And yet his heart was being strangely stirred by the Holy Spirit. He struggles.
Szamocze się z myślami, czy to możliwe, że Jezus naprawdę jest Chrystusem, Mesjaszem, Synem Boga żywego?
Could it be that Jesus really is the Christ, the Messiah, the Son of the living God?
To niemożliwe. Żaden z wielkich przywódców go nie przyjął.
Impossible, he thinks. None of the great leaders have accepted him.
Żaden z nich w niego nie uwierzył.
None of the great leaders have believed in him. Saul would wake up the next morning more determined than ever to pass on to Damascus and to accomplish the task for which God had commissioned him.
Następnego ranka Saul pewnie obudził się jeszcze bardziej zdeterminowany, by wyruszyć do Damaszku i wykonać zadanie zlecone mu przez Boga.
As he pressed on to the crest of the pass of the Golan Heights, he was struggling with his conscience.
Opierał się głosowi sumienia, przekraczając kolejną grań na przełęczy wzgórz Golan.
The Holy Spirit was pricking his mind and stirring his thoughts.
Duch Święty pobudzał jego umysł i burzył spokój jego myśli.
But to resist, he focused upon the task he had been sent to accomplish, arresting the believers in Jesus and purifying Damascus of this dreaded Galilean heresy.
Saul opierał się temu działaniu, koncentrując się na swoim zadaniu aresztować wierzących w Jezusa i wyrugować tę galilejską herezję z Damaszku.
Perhaps he paused on the crest of the ridge overlooking the city, the emerald green city that was the largest oasis in the world.
Być może zatrzymał się na grani wznoszącej się nad miastem, tym szmaragdowo-zielonym miastem będącym największą oazą na świecie. Damaszek jak zielona wyspa na pustyni stanowił niezwykły widok.
This city floating in the midst of the desert was a spectacular Sight.
Z trzech stron otoczony był jałowymi górami, a z czwartej jego granicę stanowiła pustynia syryjska.
The city was surrounded by barren mountains on three sides and fenced in by the Syrian desert on the fourth. It was built on a fertile plain that was well watered by the streams formed from the melting snow of the mountains.
Zbudowano go na żyznej równinie, dobrze nawodnionej strumieniami tworzącymi się z topniejącego w górach śniegu.
It is the oldest continually inhabited city in the world and is called the earthly paradise.
Jest to najstarsze nieprzerwanie zamieszkane miasto na świecie, nazywane rajem na ziemi.
Muhammad would not visit the city because he did not want to enter paradise before he died.
Mahomet nie odwiedzał tego miasta, ponieważ nie chciał wejść do raju przed śmiercią. Oczom Saula ukazał się zachwycający widok kwitnącego miasta, tak jaskrawo kontrastującego z jałowymi górami.
The city is such a delightful sight, standing in stark contrast to the dry hills he had just crossed. As he gazed upon the city at noon, he contemplated his mission.
Napawał się myślą o swojej misji w południe, spoglądając z góry na miasto.
As he pondered what was before him, it happened.
Gdy myślał, co go czekało, wtedy rozbłysło światło jaśniejsze niż słońce w zenicie przy bezchmurnym niebie.
A light brighter than the noonday sun in a cloudless sky flashed. Saul was stunned, blinded by the brilliance, and fell to the ground.
Saul był oszołomiony. Oślepiła go ta światłość tak, że padł na ziemię.
Then he heard a voice saying, "Saul, Saul, why do you persecute me?
Następnie usłyszał głos. Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz?
It's hard for you to kick against the goads."
Trudno ci przeciw ościeniowi wierzgać.
Saul was totally overwhelmed by the surprise of this theophany.
Saul był do głębi poruszony tą niespodziewaną teofanią. Padł na ziemię jak martwy.
He fell down to the earth as if he were dead.
Był tak wstrząśnięty, słysząc głos z nieba, że poprosił mówiącego o przedstawienie się.
He was so shocked to hear the voice from heaven that he asked the voice to identify itself. "Who are you, Lord?"
Kto jesteś, Panie?
"I am Jesus, whom you are persecuting."
Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz.
Jesus?
Jezus?
This was impossible.
To niemożliwe.
How could he have been wrong all along?
Czy to możliwe, aby mylił się od początku do końca?
Saul had been struggling with his conscience, fighting against the Holy Spirit, but now things came together clearly for him.
Saul zmagał się ze swoim sumieniem, walczył z Duchem Świętym, ale teraz to wszystko jest tak wyraźne.
While he was shocked, he must have been somewhat relieved, for he had been struggling as he walked down from Jerusalem to Jericho and from Jericho up the Jordan Valley to the Sea of Tiberias.
Choć był wstrząśnięty, musiał zapewne odczuwać pewną ulgę, gdyż cały czas toczył wewnętrzną walkę, idąc z Jerozolimy do Jerycha i z Jerycha wzdłuż Doliny Jordanu aż do Jeziora Tyberiadzkiego.
He had been struggling with the Holy Spirit, fighting against the Spirit as he rounded the Sea of Galilee.
Sprzeciwiał się Duchowi Świętemu, okrążając Morze Galilejskie, a ten oddziaływał na jego umysł, pobudzał jego myśli.
The Holy Spirit was pricking his mind, stirring his thoughts.
Również gdy wspinał się na wzgórza Golan i dotarł do grani górującej nad pięknym Damaszkiem, duch starał się wypełnić jego myśli.
And then as he walked up the Golan Heights and came to the ridge overlooking the beautiful city of Damascus, the Spirit had been prompting his thoughts. Jesus said, "Saul, Saul, why do you persecute me?
Jezus powiedział: Saulu, Saulu, czemu mnie prześladujesz?
It's hard for you to kick against the goads."
Trudno ci przeciw ościeniowi wierzgać.
While we may not be familiar with this terminology, Saul knew exactly what it meant.
Nam może niewiele mówią te słowa, ale Saul dokładnie wiedział, o co chodzi. Będąc w podróży, widział wielu hodowców bydła, którzy prowadzili swoje woły za pomocą ościenia.
For as he had walked along his journey, he had seen many a farmer guiding his oxen with something called an ox goad.
To był długi, ostro zakończony kij. Hodowca używał go, by prowadzić bydło w obranym przez siebie kierunku.
It was a long stick with a point on it, and the farmer would take that stick and poke the oxen to cause the oxen to go in the direction he would want him to go.
Jeśli musiał zmienić kierunek lub przywołać wołu do porządku, to czynił to lekkim ukłuciem.
If he needed him to change directions or to get his attention, he would prick him with it. Yes, Saul was kicking against the goads.
Tak, Saul wierzgał przeciwko ościeniowi.
He was kicking against the pricks.
Buntował się przeciwko tym lekkim ukłuciom.
The Holy Spirit was pricking his mind, stirring his thoughts, trying to put him into a different direction, but Saul was resisting by focusing upon the task that was before him.
Duch Święty pobudzał go, nie dawał mu spokoju, starając się zwrócić go w innym kierunku. Ale Saul stawiał opór, koncentrował się na tym, co miał do wykonania. Saul został w osobliwy sposób poruszony świadectwem Szczepana.
Saul had been strangely moved by the testimony Of Stephen.
Gdy zobaczył jego rozświetloną twarz i usłyszał słowa: Panie, przebacz im, nie policz im tego grzechu, jego serce zostało poruszone.
When he saw his face lit up like an angel and heard the words, "Lord, forgive them, for they don't know what they're doing," it had moved his heart. The Holy Spirit had been using this to stir his emotions.
Duch Święty wykorzystał to wydarzenie, aby pobudzić jego uczucia.
But to fight off conviction, he threw himself into his work, just like we often do.
Mimo to, aby odeprzeć ogarniające go przekonanie, rzucił się w wir postawionych mu zadań.
The Holy Spirit stirs our minds, stirs our emotions, pricks our thoughts.
Podobnie jest z nami. Duch Święty pobudza nasze myśli i uczucia.
But to ignore the prodding of the Holy Spirit, we focus upon activities, a round of activities.
Ignorujemy jednak jego działanie, koncentrując się na różnych sprawach, aby zająć umysł czymś innym i zagłuszyć ducha działającego przez sumienie.
We fill our minds with other things to try and ignore the proddings of the Holy Spirit.
To właśnie czynił Saul. Kierował się do Damaszku z listami od arcykapłana, aby wyplenić galilejską herezję ogarniającą tamtejszą synagogę.
That's what Saul had done. He was coming to Damascus with letters from the high priest to purify the synagogues of the dreaded heresy of the Galilean prophet. But he was traveling alone on that dusty road.
Podróżował samotnie po zakurzonej drodze.
As he walked up the hot Jordan Valley, the Holy Spirit was stirring his mind.
Podążając w upale doliną Jordanu, odczuwał działanie Ducha Świętego.
As he had those quiet moments beside the sea, the Holy Spirit was trying to impress him that it was true that Jesus was Lord of all.
W ciszy nad brzegiem pluskającego jeziora Duch Święty starał się przekonać go, że Jezus jest Panem wszystkiego.
You see, Saul was zealous for the honor of Yahweh, but he was blinded to the truth.
Widzicie, Saul żarliwie bronił honoru Jahwe, ale był ślepy na prawdę.
You know, we're a lot like Saul, aren't we?
Czasami jesteśmy bardzo podobni do Saula, prawda?
We try and resist the Holy Spirit.
Staramy się oprzeć Duchowi Świętemu, a On nie ustaje w swoich działaniach, próbując zwrócić nasz wzrok na Jezusa, ale my robimy wszystko, aby nie zauważyć tego działania.
The Spirit presses in, stirs our emotions, tries to turn our eyes to Jesus, but we do all that we can to try and ignore the prodding. But the Holy Spirit is good.
Jednak Duch Święty jest dobry.
He continued to move upon Saul's mind each step of the way.
Oddziaływał na jego umysł na każdym kroku w drodze do Damaszku.
You see, people have been praying for Saul.
Widzicie, ludzie modlili się o Saula. Modlili się nawróceni członkowie jego rodziny, wierzący w Jerozolimie i w Damaszku.
Converted family members have been praying for him. The church in Jerusalem had been praying for him. The believers in Damascus had been praying for him.
Teraz, gdy Saul zbliżał się do tego pięknego miasta, Duch Święty oddziaływał na niego z całą mocą.
And now the Holy Spirit came upon him in full force as he came here to the ridge overlooking the beautiful city of Damascus.
Jednak reakcją naszego bohatera na modlitwy Kościoła było jeszcze żarliwsze zaangażowanie się w prześladowanie jego członków.
Saul had responded to the prayers of the church by moving deeper into the persecution mode.
Czasami dzieje się tak, gdy i my modlimy się o naszych krewnych. Oni opierają się, są drażliwi, mogą nawet zareagować gniewem, ale nie powinniśmy ustawać w modlitwach.
That happens sometimes when we're praying for our relatives too. They resist. They become irritable.
Zobaczcie, co się stało z Saulem w wyniku modlitw zanoszonych w jego intencji.
They may even become angry. But we shouldn't quit praying. Look what happened to Saul as a result of the prayers being offered in his behalf. He comes to this ridge, sees the city of Damascus, and then sees a vision of Jesus.
Dochodzi do tej grani, spogląda na Damaszek, a następnie otrzymuje wizję od Jezusa. Tak, Saulowi trudno było wierzgać przeciwko ościeniowi.
Yes, it was hard for Saul to kick against the pricks.
Trudno było mu opierać się Duchowi Świętemu, a mimo to rzucił się w wir działań i walczył z prowadzeniem Ducha Bożego.
It was hard for him to resist the Holy Spirit, and yet he threw himself into the activity and tried to fight against the leading of God's Spirit. God presented an obstacle course to Saul to keep him from being lost.
Bóg postawił przed Saulem tor przeszkód, aby uchronić go od zguby.
Yes, he said it's hard to kick against the goads.
Powiedział mu, że trudno jest wierzgać przeciwko ościeniowi.
Sometimes Christians get this mixed up.
Czasami chrześcijanie gubią się w tej kwestii, bo myślą, że łatwo jest być zgubionym, a trudno zbawionym.
They think that it's easy to be lost and hard to be saved. But actually, the passage tells us just the opposite.
Ale w tym tekście czytamy coś odwrotnego. Trudno ci przeciw ościeniowi wierzgać.
Saul, it's hard for you to kick against the pricks.
It's hard for you to be lost, to fight against the Spirit of God.
Trudno być zgubionym, trudno walczyć przeciwko Duchowi Bożemu.
God is good, attempting to lead every person to repentance and to the foot of the cross.
Bóg okazuje dobroć, próbując prowadzić każdego człowieka do skruchy i do stóp krzyża.
And he was doing this in Saul's life as well.
Podobnie jak i w przypadku Saula, który przez całą drogę zmagał się z Duchem Świętym, a na szczycie wzgórza wszystko się zmieniło, gdy spotkał Pana Jezusa Chrystusa.
Saul had been struggling with the Holy Spirit all along the journey, and now on the mountaintop it all came together when he encountered the Lord Jesus Christ.
W Dziejach Apostolskich czytamy: Kto jesteś, Panie?
Acts chapter 26, verse 12 says, "Who are you, Lord?" "I am Jesus, whom you are persecuting," the Lord replied.
Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz.
"Now get up and stand on your feet.
Ale powstań i stań na nogach swoich, albowiem po to ci się ukazałem, aby cię ustanowić sługą i świadkiem tych rzeczy, w których mnie widziałeś, jak również tych, w których ci się pokażę.
I've appeared to you to appoint you as a servant and as a witness of what you have seen of me and what I will show you." Incredible. Jesus was calling the very man who was trying to destroy his name here in Damascus.
Niesamowite, Jezus powołuje tego samego człowieka, który próbował wymazać jego imię z umysłów ludzkich.
Saul was flooded with unbelievable emotion.
Saula wypełniły nieopisane uczucia, to było coś, czego nigdy nie zapomniał.
It was something he would never forget. In his old age, he wrote to his friend Timothy, "Here is a trustworthy saying that deserves full acceptance.
Będąc już starszym człowiekiem, napisał do swojego przyjaciela Tymoteusza: Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy.
Christ Jesus came into this world to save sinners, of whom I am the worst. But for that very reason I was shown mercy, so that in me, the worst of sinners, Christ Jesus might display his unlimited patience as an example for those who would believe on him and receive eternal life."
Ale dlatego miłosierdzia dostąpiłem, aby na mnie pierwszym Jezus Chrystus okazał wszelką cierpliwość, dla przykładu tym, którzy mają weń uwierzyć ku żywotowi wiecznemu. Teraz zrozumiał, jakim sposobem Szczepan mógł przebaczyć tym, którzy go kamienowali.
Now he understood how Stephen could forgive those who were stoning him.
Szczepan spotkał Jezusa.
Stephen had met Jesus. Yes, the Holy Spirit had been stirring his emotions, pricking his conscience, until finally Saul came to the point here on the ridge overlooking Damascus of surrendering all to Jesus.
Tak, Duch Święty poruszał jego uczucia, pobudzał jego sumienie, aż w końcu na tej skale poddał wszystko Jezusowi.
Has the Holy Spirit been pricking you?
Czy Duch Święty budzi twoje sumienie?
As we followed his journey from Jerusalem down to Jericho and up the Jordan Valley and around the Sea of Galilee, over the Golan Heights to this ridge, has the Holy Spirit been speaking to your heart?
Czy krocząc śladami Saula z Jerozolimy do Jerycha, przez Dolinę Jordanu wokół Morza Galilejskiego i przez wzgórza Golan aż do tego miejsca, czułeś, jak Duch Święty przemawiał do twojego serca?
Do you sense the need right now to surrender your all to Jesus just as Saul did?
Czy odczuwasz teraz potrzebę poddania wszystkiego Jezusowi, podobnie jak Saul?
Please join me as we pray.
Przyłącz się do mnie w modlitwie.
Eternal God, Father of Abraham, Isaac, and Jacob, it's amazing to us how you could reach a misdirected zealot like Saul, and you could change him, turning him around completely here on the road to Damascus, that he could become so changed that the very name he came here to destroy, he ends up proclaiming.
Wieczny Boże, Ojcze Abrahama, Izaaka i Jakuba, to dla nas coś niezwykłego, gdy widzimy, jak docierasz do zagubionego fanatyka, jakim był Saul, jak go zmieniasz i odwracasz jego życie o 180 stopni tu na drodze do Damaszku. I że ta zmiana jest tak niezwykła, iż człowiek ten rozgłasza imię tego, którego tak tępił. Panie, odczuwamy Twoje działanie w naszych sercach, w naszym życiu i w naszych myślach.
Lord, we've sensed your prodding in our hearts, in our lives, in our minds, and we want to surrender our all to you right now.
Pragniemy poddać się Tobie w pełni.
We pray in Jesus' name, amen.
Modlimy się w imieniu Jezusa. Amen.
What a thrilling teaching to see Saul coming here to the ridge overlooking Damascus and yielding his heart to Jesus.
Jakże to ekscytujące, gdy możemy być świadkami tego, jak Saul na tym wzniesieniu nad Damaszkiem oddał swoje serce Jezusowi. Nieco później prowadzony za rękę dociera do miasta, w którym odkrywa Ewangelię.
Saul is led from this ridge down into the city where he discovers the gospel. Don't miss the next thrilling chapter in this series, A Rabbi Discovers the Gospel.
Rabin odkrywa Ewangelię. To tytuł kolejnego odcinka, na który już teraz serdecznie zapraszam.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Dźwięk i montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.